No i witam was bardzo serdecznie już w kolejnym odcineczku z Age of History dwa, bo jakże to inaczej. Powiem wam tak, znowu nie ma kamerki. Dlaczego? Odpowiedź jest taka sama jak ostatnio, czyli w sumie wstałem przed chwilą, nagrywam to w czwartek, nie poszedłem do szkoły, wyglądam jak zjeb pierdolony, za przeproszeniem. No i po prostu jest bez kamerki, nawet mi się chciało ogarnąć, więc po prostu nagrywam też dla was odcinek. A w dzisiejszym filmie zobaczymy, czy, no właśnie, zobaczymy, czy da się być najlepszym, najmocniejszym krajem w sumie nic nie robiąc. Dlatego przygotujcie się dzisiaj. Dzisiaj raczej nie będziemy atakować, taką przynajmniej mam nadzieję, taki jest zamysł, więc nie wiem, zobaczyć, czy ten odcinek nie będzie kurwa za nudny, może będzie trwał po prostu z osiem minut albo coś takiego, no nie wiem, no zobaczymy po prostu. Dlatego plan na dzisiejszy odcinek jest następujący. Wiecie co, ostatnio jak grałem, odcinek taki, że ty, tysiąc lat czek-, nie tysiąc lat, co ja kurwa gadam, sto lat czekaliśmy. To Brazylia, jak dobrze pamiętacie, ona miała prowincję, która miała dwieście tysięcy ekonomii. To jest, było po prostu chore. Dlatego my dzisiaj stworzymy Polskę tak potężną, będzie miała kurwa tyle ekonomii, tyle populacji, że będziemy pierwsi w rankingu, nie atakując żadnego państwa. I to jest cel na dzisiejszy odcinek. Dobra, w końcu, że tak pierdolę, pierdolę, zaczynamy. Yy, technologia. Yy, takie coś jak utrzymanie wojska ogólnie kompletnie nas nie interesuje. Wszystko w przyrost ekonomii tak naprawdę dajemy. Yy, no i przyrost populacji, bo to nam będzie dawało dużo punktów w rankingu, yy, żebyśmy się też, wiadomo, mogli umocnić. No i wpływy z produkcji też mogą się przydać, myślę. Dobra, teraz tak, podatki. Nawet wiecie co, zwiększymy sobie podatki lekko ponad tą. I teraz tak, inwestycje, towary, ogólnie od razu. Od razu dajmy w inwestycje towary i co ważne, też poprawiamy relacje z naszymi sąsiadami. Tutaj wiadomo, Ukraina, tutaj Białoruś, Litwa raczej nas by nie atakowała, ale to i tak się zaraz będzie poprawiało. Mówię, te relacje trzeba poprawiać, bo ja nie chcę mieć wojny. Nie chcę mieć wojny, po prostu. My musimy, rozumcie, zrozumcie mnie, my musimy mieć po prostu no, samych sojuszników. Jeszcze często atakuje chyba Szwecja nas, więc byśmy sobie też wzięli z nimi tylko poprawę relacji. Wiadomo, dosłownie z każdym lecę, no z poprawą relacji. Jakby ktoś już nas zaatakował, to wiecie co ja będę robił, chyba po prostu wysyłał na ich handel i żeby po prostu ktoś ich inny zaatakował, więc jeszcze wiecie co? Nawet rozwiążemy sobie armię, bo po co nam jest ona tak naprawdę? Tutaj Niemiec bardzo nas lubi, Czechy, Słowacja, ej, no patrzcie, świetnie, tylko Litwa trochę by nas bardziej mogła lubić i Rosja. Dobra, i teraz tak, pamiętajcie, nie tylko tym zwiększamy ekonomię, bo to wiadomo, to nam będzie nabijało ekonomię, ale jeszcze to potrzebujemy. Inwestycje, więc będziemy sobie po prostu, ja będę klikał, będzie bardzo dużo klikania w tym odcinku, ale co zrobisz? Co zrobisz, jak nic nie zrobisz? Szkoda, że nie da się, znaczy, wiecie co, kilku prowincji naraz. No niestety. Ej, teraz się zastanawiam, czy jak mam tutaj na przykład już sto właśnie procent, to czy ja to mogę bardziej rozwijać jeszcze, czy nie? Mogę w sumie inwestować, ale tu się zwiększa ekonomia? No kurwa, nie wiem, tak się niby zwiększa, ale czy aż tak bardzo ta ekonomia się zwiększa? Nie wiem, właśnie, czy jak jest sto procent, to czy, czy w to inwestować dalej? Chyba mi się wydaje, że nie, bo ona tak rośnie. Nie, chyba się nie inwestuje, jak już jest sto procent, tak się przynajmniej zdaje. Tego dobra, lecimy póki co tam, gdzie tych stu procent nie ma. Wszędzie muszą być prowincje po prostu po sto procent tutaj tego inwestycji, tak? To są inwestycje? Chyba tak. Proszę bardzo, wokół nas już są ogólnie wojny, to wiadomo, francuska, niemiecka wojna po prostu musi być. Ej, i Francja nas nie lubi, w takim razie Francja, poprawiamy sobie z wami relacje. To tak tutaj resztę relacji widzę, że jest stabilnie, jest spoko, z Rosją jeszcze poprawimy, ze Szwecją też sobie, sobie jeszcze poprawimy.
Bo no mówię, no nie chcemy wojen, naprawdę nie chcemy wojen żadnych, bo to nam na pewno jest nie na rękę. I jeszcze mamy w ogóle erę złota jakąś, więc mamy jakieś kolejne boosty. I zobaczcie, my już jesteśmy na miejscu dziesiątym i jakby nie pytajcie, dlaczego to jest Anna Żukowska, po prostu kiedyś nagrywałem z niej odcinek i kurwa nie wiem dlaczego to się jeszcze nie zmieniło. Cały czas jest ona, nawet robiłem spójność plików i cały czas jest ona. Kurwa, pomocy, usuńcie ją z tej gry. Dobra, my lecimy, no klikamy sobie dalej. Widzę też, że tych, na tych najmniej rozwiniętych prowincjach trzeba wydawać ogólnie najwięcej pieniędzy. Tak mi się przynajmniej zdaje, że tak to działa właśnie. Ale już jest spoko, zaraz będzie sto procent, myślę, że wszędzie, więc no spoko. Ej, w sumie nawet nie wiem, czy ja to musiałem robić, bo w sumie jak daję mi, dałem mi w, w inwestycje, to mi się to zwiększa za każdym razem, zobaczcie. No dobra, już klikam. To jest taki, mówię, luźniejszy odcineczek, wiecie, coś wracacie ze szkoły sobie do obiadku, usiądziecie, chcecie posłuchać jakiegoś debila, no to pajaca sobie posłuchajcie po prostu. No tak jest, tam gdzie najmniej rozwinięte prowincje trzeba było najwięcej pieniędzy, bo teraz tutaj już dajemy dosłownie po jakieś resztki tak naprawdę. No i zobaczcie, zaraz będziemy mieć wszędzie już sto procent, tak naprawdę tutaj jeszcze krosno, krosno. Proszę bardzo, wszędzie mamy sto procent. I tutaj Polska, dobra, wyróżnia się wokół tutaj tych innych krajów, tylko na przykład patrząc na taką Szwajcarię, no to my jesteśmy dalej zacofani jeszcze, ale nie no, patrząc na mapę świata, to Polska akurat widać, no ona się, ona się akurat wyróżnia, na przykład taka Francja, to jest tragedia, albo Wielka Brytania, tutaj nie ma tak naprawdę nic. No i też właśnie tak sobie pomyślałem, że przydałoby się zacząć ogólnie jakąś budowę. Szwecja nas lubi, lubi, Niemcy lubią, tu tutaj Francja nas nie lubi, ale chodzi mi, że budowę, wiecie, tutaj farmy i w ogóle wszystko, w ogóle zapomniałem o tym, a jednak to jest też bardzo ważne. Tylko właśnie, musiałbym sobie wejść na taką in-, na tą inną mapkę. Tylko pytanie, kurwa, jak się na to wchodziło? To jest mapa populacji, to jest ekonomiczna, rozwój, stabilność, choroby, nie, nie, nie. Przyrost, o, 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 czy to jest przyrost naturalny i to nam buduje... Tak, tutaj budujemy farmę. No i dobra, no to ja w takim razie zabieram się jeszcze za budowę wszędzie farm, jeśli w ogóle to będzie możliwe. A w sumie będzie, czemu nie? Nie, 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 wojnę mi Finlandia wypowiedziała, dlaczego ty to robisz? Już wysyła jakieś wojsko tutaj, proszę cię, nie rób tego. Nie, ona... Kurwa mać. Miało nie być wojna, ale dobra, no obronić się trzeba, co nie? Ale nie, no tak się nie robi, Finlandio. Ja nie chcę mieć z nią wojny, jakby to sprzecza się, sprzecza się to po prostu z moją ideą. Oni są popierdoleni, jakby nawet nie macie ze mną szans. Zobaczcie, w ogóle jesteśmy na miejscu dziewiątym już, więc to naprawdę nam sporo daje. To nam naprawdę już sporo daje. Ta ekonomia już jest dobra. Tylko Finlandia, no ona jest popierdolona. Kolejna, tak jakieś trzy i pół tysiąca jednostek. No. Dobra, wiecie co? Sama chciała. Rosjo, złoto, tutaj wiecie co, tak wyślemy wam. Dobra, macie dwadzieścia tysięcy złota i wypowiedzcie wojnę Finlandii i wydaje mi się, że Finlandia sobie ogarnie dupkę teraz już. A nie, ona dalej nie chce rozejmu, jakby logiczne. Ona nie chce rozejmu. Ona pokona Rosję, pokona nas, pokona wszystkich. A my dalej będziemy poprawić relacje, a niech no po prostu Rosja się zajmie tą Finlandią, bo tak to być nie może, to jest po prostu karygodne, no. Dobra, z Finlandii już dużo nie zostało, więc jak ona teraz nie będzie chciała ze mną rozejmu, o, cieszę się bardzo, Finlandia, że teraz podpisałaś z nami rozejm, ale Rosja się tobą zaopiekowała na szczęście tutaj. Patrzę na relacje, jest wszystko w porządku, lecimy dalej sobie z Z budową, z budową, z budową. I proszę bardzo, ostatnia farma, więc mamy w całej Polsce wybudowane farmy już na poziom pierwszy, a poziomów jest cztery albo, nie wiem, chyba cztery poziomy są, coś, coś takiego. No więc powiem wam tak, jeszcze sobie zaraz poklikamy chwilę, to jest poziom drugi, trzeci, jeszcze jest kolejny poziom, tylko my na niego nie mamy też punktów technologii, co najgorsze. E, złe relacje, dlaczego tutaj się dzieje, coś się sprzeciwiają się trochę w Szczecinie, a tak być nie powinno. W ogóle jakie inwestycje? Wszędzie jest po sto? Bardzo dobrze, wszędzie jest po sto, to mi się oczywiście bardzo też podoba. Yy, tutaj spokój, spokój, cisza. W takim razie wiecie co, muszę zmniejszyć towary, muszę zmniejszyć inwestycje, ponieważ my będziemy teraz, wiecie co, budować dalej pierdzielone yy, farmy, a na nie po prostu trzeba dużo pieniędzy, więc yy, no, dlatego trzeba zmniejszyć to. Powiem wam, że naprawdę taki, aż się, aż się przyjemnie siedzi, nawet się tak przyjemnie klika w sumie, no wiecie, no tak, no spoko, no jakby czemu nie? Pewnie mi się znudzi za piętnaście minut i będę mówił, kurwa, po co ja to robiłem? Ale czemu nie? Czemu nie? Polska ma być najpotężniejsza, nieważne czy siłą, czy polityką. Mam nadzieję, że ten cel, żeby Polska była pierwsza, no uda się go zrealizować, bo to mówię, no teraz wszystko inwestujemy jeszcze w przyrost naturalny, więc jakby ja się nie dziwię, że te punkty jakby tutaj w rankingu aż tak dobrze nam nie lecą. Wydaje mi się, że jak wybudujemy, wiecie co, wszystko na maksa i damy inwestycje i w ogóle towary, to wtedy tak wszystko pójdzie do góry, też nasz, ten cały nasz ranking, więc no, myślę, że wtedy się to uda. Jakby teraz jeszcze rozumiem, że jakby tak za bardzo nam to nie idzie do góry, ale zobaczcie, już prawie wszędzie mam wybudowane ogólnie farmy na poziom trzeci nawet, więc jeszcze zaraz będą czwarty. Wszędzie mamy farmy na poziom trzeci, chyba że czegoś nie widzę, to możecie mnie zwyzywać w komentarzach, ale ja się nie mylę, ja się nie mylę akurat w takich sytuacjach. W ogóle coś się podziało, dużo się podziało, mam nadzieję, że każdy mnie lubi z moich sąsiadów. Oczywiście, że każdy nas lubi, ale wiecie co, tak na wszelki wypadek jeszcze poprawiamy relacje, to naprawdę będzie nawet wszystko po sto tak naprawdę. Z Ukrainą trzeba poprawić, bo ona już jest ósma. No i zjada sobie ogólnie samą Białoruś. A to, to co się dzieje na świecie, zobaczmy jakby. Chiny się biją z Indiami, nic nowego. Tutaj cisza, tutaj cisza, Stany zjadły, Meksyki są potężne. No i tak jakby powiem wam, że jakby po czterystu dwudziestu pięciu turach to nawet jakby jeszcze nie ma tragedii, co nie? Nie ma jeszcze jakby tragedii. Wydaje mi się, że teraz, no mówię, tutaj powinno to bardziej wszystko funkcjonować. Na pewno musimy zainwestować, wiecie, wiecie w co teraz? W badania, bo potrzebujemy ileś tam badań, żeby po prostu budować farmy kolejne. No i kolejne w ogóle warsztaty, biblioteka też się przyda. Dobrze, jest, yy, mamy już tą, tą, yy, ten poziom technologii, który ja chciałem. W takim razie zbudujemy sobie ogólnie już farmy na maksa. Yy, chyba maksa, bo nie wiem, czy jest kolejny jeszcze poziom. Jeśli jest, to kurwa będę klikał i klikał to. O Boże, jest kolejny poziom, można piątki budować farmę. Ja pierdzielę, ale będzie klikania. Dobra, lecimy. Dobra, powiem wam, że się udało. A nie, jeszcze tutaj jest, dobra, jeszcze Gniezno, nie zobaczyłem. Jakby już naprawdę jest ostatnie, mm, ostatnie prowincje chyba. Dobra, to wszędzie jest piątka. Dobra, mamy wszędzie, w każdej prowincji, właśnie w tym momencie mamy farmę na poziom piąty. Więc ja mam nadzieję, że teraz ta populacja będzie nam tutaj wzrastała trochę szybciej.
Ja pierdzielę, prawie tysiąc tur już, tur już minęło, cały świat się bije. Ja na szczęście miałem tylko jedną wojnę. Trzeba patrzeć na te relacje, bo tu może być nieciekawie. Ej, w ogóle spadł, ale nam rozwój, inwestycje jak nam spadły w ogóle. Dobra, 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 inwestycje na maksa, proszę tutaj się robić, żeby to wzrastało, bo jest niedobrze. No właśnie, dobra. One się dobiją za niedługo, a ja sobie poszukam tej mapki w tym czasie. Mhm. Nie mogę znaleźć mapki, żeby budować warsztaty, więc niedobrze. Nie wiem, czy ona jest w ogóle, chyba nie ma, jeśli nie mogę znaleźć. No tak, bo jeśli nie mogę znaleźć, to nie ma. Najprostsze, najprostsze wytłumaczenie. Pięknie, zobaczcie, jak tutaj wpływy z produkcji, jak nam wzrastają. Tylko to się zaraz już ogarnie, a my będziemy lecieć z budową warsztatów w takim razie. Ja pierdzielę, to jest naprawdę... Ja, ja już, ja już zaczynam naprawdę żałować, że ja sobie wymyśliłem taki challenge. Ile tu jest kuźwa klikania? <laughs> Rosja rozpierdziela wszystkich jak leci. Na szczęście nas lubi, więc my chyba na jej celowniku nie jesteśmy i możemy liczyć na jej pomoc, jakby to źle nie brzmiało. Ale naprawdę, klikam, klikam, klikam. Jesteśmy na miejscu ósmym, więc już jest naprawdę lepiej. Tylko pamiętajcie, ja nie inwestuję jeszcze w ekonomię, a tutaj ekonomia naprawdę zrobi nam dużą robotę. Cały czas, naprawdę cały czas, o tutaj nie ma w ogóle, cały czas jak widzicie, no ja napierdzielam, staram się budować i biblioteki, i warsztaty, teraz już naprawdę nie patrzę, co? Tylko buduję. Po prostu cały czas teraz już też buduję, czy to uniwersytety, jeszcze laboratorium trzeba będzie budować później. Ja pierdzielę. Dobra, powiem wam, że chyba wszędzie wybudowałem farmę piątki, warsztaty dwójki i yy, tutaj te biblioteki, laboratoria też na poziom drugi, więc jest dobrze. Tylko że jeśli ja bym chciał mieć na maksa wszystko, to potrzebuję jeszcze większy poziom technologii, bo dopiero od zero osiemdziesiąt pięć, no jak widzicie, jest jeszcze laboratorium badawcze. O Boże, będzie jeszcze klikania trochę, ale tak jak widzicie, tutaj wszędzie warsztaty dwójki są, wszędzie są warsztaty dwójki. Chciałbym znaleźć te biblioteki jeszcze. Czy ja tutaj znajdę? Jest biblioteka. <gasps> Ej, tu nie ma. Ja tu mogę i tak budować. Nie zwróciłem w ogóle na to uwagi. Dobra, czyli co? Lecimy teraz sobie z badaniami jeszcze, bo potrzebuję zero osiemdziesiąt pięć. Na szczęście poziomu czwartego bibliotek już nie ma, więc <laughs> nie będę musiał tak długo klikać, ale w ogóle one zajmują, znaczy dużo kosztują, ale zabierają mało punktów ruchu na szczęście, więc jeszcze wybuduję dosyć szybko. Takie, taką mam też nadzieję. No nie, Austria, nie, nie Austria, Łotwa mi wypowiedziała wojnę, nawet nie zobaczyłem. Na szczęście miałem tu jakieś jednostki, które od razu się obroniły. Ale ona jest popierdolona? Otrzymała jedną prowincję. Weź ty się uspokój, nie świruj, ziomek. Rozejm? Rozejm. Dzięki. Dobra, na szczęście bardzo szybko udało mi się wybudować te tutaj biblioteczki, więc już mamy poziom trzeci wszędzie. Chociaż to tak nie, nie wygląda, jakby to były biblioteki poziom trzeci wszędzie. No ale no dobra, przyrost populacji na poziomie sto piętnaście procent. Jeszcze warsztaty musiałbym pobudować. Warsztaty wszędzie musiałbym zbudować, bo chyba nie ma warsztatów poziomu czwartego. Nie ma na szczęście.
Czyli wystarczy, że wybuduję, wybuduję teraz wszędzie warsztaty i to już jest koniec. Znaczy koniec budowy, więc po tysiąc, ja pierdzielę, tysiąc tur mi to zajęło. Dobra, lecimy wszędzie z warsztatami. Kurwa, już widzę przez okno, że rodzice przyjechali. Zaraz będą się pytać, co ty zrobiłeś, co, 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 co ty robisz? Dobra, i teraz można powiedzieć, że wytaczamy dopiero porządny dział. Jak widzicie <laughs> inwestycje, no to dobra, widać, że Polska się wyróżnia bardzo, ale tak naprawdę bardzo tutaj. No naj, najsilniejszym krajem jesteśmy tak naprawdę, chociaż w sumie Belgia... Ej, oni też mają wszędzie trójki. Holandia, aha, mhm, no spoko. Nie, no dobra, Belgia też nieźle leci, ale my, wydaje mi się, że jesteśmy silniejsi. I tak, dlatego teraz wytaczamy naprawdę konkretne działo, czyli inwestycje, inwestycje, a czy ekonomia po prostu. Inwestujemy w ekonomię teraz. Tym sposobem wydaje mi się, że zaraz powinniśmy być na miejscu pierwszym. Dobra, już miejsce siódme jest, naprawdę dosyć szybko to poszło. Teraz tak, ja znajdę trochę z inwestycji, lecę bardziej w ekonomię też, żeby tutaj wiadomo, przyrost populacji też jest ważny, bo on też daje nam ogólnie ranking, on też nam daje ranking. Dobra, jest proszę Państwa już miejsce szóste, jest coraz lepiej. Dobra, jest miejsce czwarte, naprawdę jest coraz bliżej mojego sukcesu. Znaczy, w sumie teraz sobie zdałem sprawę, że pewnie jakby od samego początku inwestować tylko w ekonomię, to w sumie byśmy byli już na miejscu pierwszym. Dobra, wygląda to, powiem wam, już bardzo dobrze. Wiecie dlaczego? Bo zrealizowaliśmy cel na dzisiejszy odcinek, czyli jesteśmy na miejscu pierwszym ogólnie i zrąbały się jeszcze nazwy cywilizacji, jak widzicie. No więc tutaj, no, jest Chorwacja gdzieś tutaj i, i, i nie wiem dlaczego tak jest, ale po prostu tak jest, bo, bo tak. Yy, mamy wszystko na większe tak naprawdę. Znaczy, no nie w sumie, ale ekonomicznie to my w ogóle zjadamy wszystkich przeciwników, bo populacja to jest na, na, na miejscu trzecim dopiero. Yy, ekonomicznie. Trochę nas zaczęła doganiać Rosja, ale mamy sto tysięcy więcej. Ej, myślałem, że serio nas zaczęła doganiać ta Rosja. Ale nie ma co się dziwić, wiecie dlaczego? Bo Rosja ogólnie to ma siedemset prowincji prawie, gdzie my mamy czterdzieści dwa. To nie zmienia faktu, że my i tak jesteśmy na miejscu pierwszym, jesteśmy wyżej od nich, więc tak, wynik w rankingu, my jesteśmy, prowincja, no to wiadomo, tutaj nawet nie ma co nas szukać. Populacja na miejscu trzecim, pewnie jakbym chciał, to bym mógł dobić. Cały czas inwestuję w przyrost naturalny. Poziom technologii oczywiście, że my jesteśmy pierwsi, więc tak naprawdę w tych takich, no wiadomo, no populacja to trochę ciężko mieć więcej populacji niż Rosja, która ma siedemset prowincji, chociaż mówię, no pewnie jakbym chciał, bym tu siedział, to by się to też w końcu nabiło. Mógłbym jeszcze, wiadomo, inwestować i inwestować, ale te inwestycje tutaj naprawdę wyglądają konkretnie. trzydzieści, trzysta pięćdziesiąt tysięcy ogólnie ekonomii w Krakowie. No nic dodać, nic ująć. Na przykład wiecie, to z takiej Warszawy to ja mogę zrekrutować trzydzieści tysięcy wojska. Z Krakowa też trzydzieści tysięcy, no tutaj z tych innych ogólnie to już mniej, ale no po prostu ta Polska to jest popieprzona. A i ogólnie jakbyśmy nie inwestowali w nic, to na jedną turę zarabiamy prawie po sto, no tak, no zarabiamy ponad sto tysięcy. Dobra, powiem wam, że to naprawdę wystarczy. Naprawdę wystarczy. Zobaczcie ogólnie, jak wygląda ekonomia w prowincjach. Znaczy, patrząc na te prowincje, które, w które ja w ogóle nie inwestowałem, to jest, wiecie, po trzy tysiące ogólnie, bo ja inwestowałem tylko w te, te pierwsze, które były, bo one miały naj, najwięcej populacji, to najbardziej by się też rozwijało oczywiście. Kraków milion, Warszawa milion, Gdynia sześćset tysięcy, Lublin trzysta tysięcy, no sami widzicie, jak to wygląda. I teraz tak, jeszcze raz zobaczymy sobie rankingi, czyli ekonomia. No to wiadomo, yy, nasza ekonomia to trzy i pół miliona, czyli ogólnie rzecz biorąc, Ekonomia Warszawy, oczywiście nazwy się zepsuły, ekonomia Warszawy jednej prowincji jest lepsza od ekonomii całych Stanów Zjednoczonych, które są drugie na świecie. Rozumiecie to? Jedna prowincja jest lepsza od ich całego kraju. Tutaj wiadomo, no populacja to nam jeszcze brakuje trochę, mm, tak jak ja powiedziałem wcześniej. No ale tak, tak ogólnie to inna, no to poziom technologii, no mówię, ta ekonomia <laughs> jest po prostu hit. Ile my stąd możemy teraz ludzi rekrutować, chociaż no ludzie, to mówię, to zależy od populacji. Moglibyśmy jeszcze, mógłbym tutaj siedzieć przez godzinę, może nawalać tylko cały czas w to. Po prostu, wystarczy, naprawdę wystarczy. Wydaje mi się, że taka Polska wam odpowiada, naprawdę, jakby tym razem nie inwestowaliśmy w wojny, chciałem powiedzieć. No w sumie można tak powiedzieć, no nie atakowaliśmy nikogo, cały czas jakieś złote ery mamy jeszcze też, nie atakowaliśmy nikogo, a udało się stworzyć tak po prostu potężny i nie-, nienormalny wręcz kraj, śmiem stwierdzić. Sami widzicie, jak to wyglądają punkty technologii, jeszcze sobie możecie zwrócić okiem. No mówię, jest po prostu potęga. Jeśli by ktoś chciał zagrać sobie ten scenariusz, ja mogę go podesłać, nie ma sprawy, zagrać taką Polską, to wydaje mi się, że jest tylko przyjemność. Wydaje mi się, że to by było tyle. Mam nadzieję, że wam się podobał taki odcineczek, trochę inny. Wydaje mi się, że nikt nie stworzył tak potężnej Polski ekonomicznie. Nikt. Naprawdę nikt. trzy i pół miliona ekonomii. No, co ja mogę powiedzieć? Nic dodać, nic ująć. Ja dziękuję za dzisiejsze oglądanie i widzimy się w następnym. Żegnam.